Czas do domu. Czas do domu. Światło wyłączyć. Drzwi zamknąć. Tak, moi drodzy, czas do domu, ale w poniedziałki nie ma lekko. W poniedziałki nie ma lekko, bo zaczynam o 8:15, mam zajęcia. Czekajcie, nagrywa się. Nagrywa się, ale chyba do góry nogami. Nie ma lekko, bo w poniedziałki mam zajęcia od 8:15 rano aż do 5:30. O, nareszcie na powietrzu. Po całym dniu. Po całym dniu w budynku. Nareszcie na powietrzu. Tutaj pracuję. Wygląda jak na Harvardzie. Także tutaj moja szkoła jest. A ja mam klasę stamtąd wychodziłem. Na piątym piętrze, na samej górze. Także tak prezentuje się szkoła, w której pracuję. To jest taki college. College to jest coś pomiędzy szkołą średnią w Polsce a uniwersytetem, studiami. Bardziej jak szkoła średnia. Mamy uczniów około w wieku 16, 17, 18, 19, 20 lat.
Więc taki powiedzmy przejściowy okres pomiędzy szkołą średnią, ostatnimi latami jakby szkoły średniej, a studiami. W Polsce nie jest popularny. Koledże nie są popularne w Polsce. W Polsce macie szkołę średnią i później macie studia licencjackie. No i tak, moi drodzy, pracuję w takiej szkole międzynarodowej, po której uczniowie idą na studia za granicą. Głównie do Anglii, Stanów, Australii i Kanady, czyli do rozwiniętych angielskojęzycznych krajów. Czekajcie, wyjdę sobie. See you tomorrow. Tutaj widzę kolega z Serbii, który uczy WF-u, wyjeżdżał swoją furą elektryczną. No i także, jak widzicie, po tej szkole właśnie uczniowie zdają egzaminy z Cambridge, z Anglii i później zdają też jeszcze kanadyjskie egzaminy i część uczniów właśnie do Kanady jedzie na studia, bo mamy głównie dwa programy. Mamy brytyjski program i mamy właśnie kanadyjski program. No i tak. Tak to wygląda. Międzynarodowe szkoły w Chinach są bardzo drogie, jeśli chodzi o czesne. Najtańsze czesne w jakichś tam mniejszych miastach, powiedzmy chińskich, 150 tysięcy juanów za rok nauki. To jest jakieś 150 tysięcy dolarów, juanów, to jest jakieś 75 tysięcy złotych za rok nauki. To jakie najtańsze, jakie chyba znajdziecie, międzynarodowe szkoły. A najdroższe w Szanghaju, w Pekinie rok nauki około 300 tysięcy juanów za rok. To macie 150 tysięcy złotych za rok nauki. Więc jakbyście chcieli wysłać w Szanghaju albo w Pekinie do międzynarodowej szkoły swoje dziecko na 12 lat edukacji, od podstawówki aż do szkoły średniej, no to was to będzie kosztować jakieś 3 miliony juanów, 1,5 miliona złotych.
Tak? 300 tysięcy juanów razy 12, no 3,5 miliona juanów, jakieś 2 miliony złotych. Edukacja waszego dziecka. Jakbyście mieli trójkę, no to słuchajcie, 5 milionów złotych nie wasze. Więc międzynarodowe szkoły są bardzo drogie. Ta, gdzie ja pracuję, nie wiem, jaki jest cennik dokładnie chyba, ale chyba około coś 200 tysięcy juanów, czy 220 za rok. No to jakieś 100 tysięcy złotych kosztuje nauka tutaj, gdzie pracuję teraz w tej szkole. W poprzednich szkołach, w których też pracowałem, to podobnie było, około tam pomiędzy 200 tysięcy, a pomiędzy 180 tysięcy, a jakieś 200, 220 tysięcy, coś takiego. No, więc jeśli byście chcieli wysłać dziecko do takiej szkoły, no to przygotujcie się na wydatek rzędu 100 tysięcy złotych za rok nauki. Tak to wygląda. Tak wygląda rzeczywistość. No, tanio nie ma, tanio nie ma. Ale za to jakość jest dobra. Mamy nauczycieli z całego świata, moi drodzy. Z Anglii mamy dużo, dużo Anglików mamy i Kanadyjczyków też mamy. Ze Stanów też mamy nauczycieli. Dużo jest też Chińczyków, którzy studiowali za granicą i mieszkali za granicą i pracowali za granicą, a niedawno właśnie wrócili do Chin, bo mają lepsze tam prospekty pracy i znalezienia zatrudnienia, więc też mamy dużo właśnie osób, które chińskiego pochodzenia, które uczyły się za granicą, robiły studia za granicą, mieszkały za granicą długo, 5-10 lat i właśnie wróciły teraz do Chin pracować, robić kariery, robić kariery i tak dalej. No więc tak to wygląda. Także ta szkoła, gdzie ja pracuję teraz, to ona jest powiedzmy z takiej średniej półki, a nie jestem jakoś super high-end, typu tam wiodące brytyjskie szkoły, które mają filie właśnie tutaj w Chinach, w dużych miastach, bo one tam właśnie kasują po 300 tysięcy za rok. Ale pogoda dzisiaj ładna, patrzcie. W weekend nam padało, a dzisiaj pięknie się zrobiło.
A dlaczego te szkoły są takie drogie, międzynarodowe? Ano dlatego, że one was nie uczą tylko jednego sposobu myślenia. Tak jak na przykład w Polsce. Publiczna szkoła was uczy tylko jednej perspektywy. Tylko z polskiej perspektywy znacie wszystko. Albo jak idziecie do chińskiej publicznej szkoły, to rozumiecie świat i znacie świat i to, co was otacza dookoła, tylko i wyłącznie z jednej chińskiej perspektywy i macie taki jakby zamknięty umysł na inne kultury i na inne, i na to, że w ogóle istnieją jakieś inne sposoby robienia rzeczy, czy myślenia, czy działania. A jak idziecie do międzynarodowej szkoły, no to macie różne perspektywy przedstawiane z różnych kultur i na końcu jest tak, że nikt nie ma racji i wszyscy mają trochę racji, ale nikt nie ma racji i to wszystko zależy od sytuacji i musicie najpierw przedstawić swoje argumenty, wysłuchać argumentów innych stron, porównać te argumenty, które są najlepsze, które są najgorsze i na końcu dokonać własnej oceny i na końcu swoje własne konkluzje musicie wyciągnąć, bo tak jak mówię, każdy ma rację ze swojej własnej perspektywy, ale nikt nie ma do końca racji i nie można tam perspektywy jednej osoby, czy jednej strony, czy jednego kraju uznać za nieomylną i taką, która jest, tylko właśnie sytuacja i wydarzenia wyglądają inaczej z różnych perspektyw i z perspektywy różnych krajów i różnych kultur. Więc tak to wygląda. Więc jakby uczeń nie ma tylko jednej, nie ma umysłu zamkniętego tylko na jedną wersję wydarzeń, tylko jakby zna argumenty różnych stron i musi rozważyć argumenty różnych stron, zanim sam podejmie decyzję. Sam musi podjąć decyzję I moi drodzy, sam musi ocenić sytuację i ocenić fakty, dane i informacje, zanim podejmie swoją własną decyzję. Więc no, łatwo nie ma, no ale na coś w końcu trzeba się zdecydować. Wady i zalety muszą być rozważone. Za i przeciw muszą być rozważone i dopiero na podstawie dogłębnej analizy można wyciągać wnioski. Proszę, a tutaj pani sobie jedzie na rowerze z zakupami na kierownicy. Jak to kiedyś się jeździło w dzieciństwie na rowerze. No i dobra, moi drodzy, to tyle. Mam nadzieję, że wam opowiedziałem, ile kosztuje nauka w prywatnych szkołach na terenie Chin. Także pomiędzy 150 tysięcy juanów a 300 tysięcy juanów za rok nauki. To jest jakieś pomiędzy 75 tysięcy złotych a 150 tysięcy złotych za rok nauki waszego potomstwa. I co jeszcze? Aha, no i jeszcze starałem się wam wytłumaczyć, dlaczego taka cena wysoka. No jeszcze jeden właśnie argument, dlaczego taka cena wysoka, bo te szkoły was jakby uprawniają i przywilejują do dostania się na najlepsze uczelnie świata. Jak chcecie iść na Cambridge albo na Oxford, to, że tak powiem, macie drzwi otwarte i macie dużo łatwiej, niż jakbyście aplikowali z zewnątrz. No, więc widzicie. Po znajomości, po znajomości. Po znajomości czasem się załatwia. Czasem się da, czasem się nie da. Więc tak to wygląda. Dobra. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Idę odebrać paczki. Cześć.